Wyboru przewodniczącego i dwóch wiceprzewodniczących dokonuje Rada nowej kadencji na pierwszej sesji. Zgodnie z paragrafem sześćdziesiątym Statutu Miasta przyjętego uchwałą numer trzynaście łamane na osiemdziesiąt trzy łamane na dwa tysiące trzy Rady Miejskiej w Łowiczu z dnia dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące trzeciego roku w sprawie Statutu Miasta Łowicza w głosowaniu tajnym radni głosują za pomocą kart ostemplowanych pieczęcią Rady, przy czym każdorazowo Rada ustala sposób głosowania, a samo głosowanie przeprowadza wybrana z grona Rady komisja skrutacyjna z wyłonionym spośród siebie przewodniczącym.
Proponuję pana Michała Trzaska.
Czy radny wyraża zgodę? Proszę o włączenie mikrofonu po skończonej rozmowie.
Tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję. Czy są inni kandydaci? Nie widzę. W takim razie radni zgłaszają, przepraszam jeszcze, zgłaszający kandydata na przewodniczącego Rady przedstawia sylwetkę osoby w kilku słowach o kandydacie. Proszę bardzo.
Pan Michał radny kolejny, kolejną kadencję, właśnie przepraszam, Michał Trzaska kolejną kadencję jest radnym. Jest też naszego koła, klubu PiS, jest, że tak powiem, kandydatem, dlatego wystawiamy go.
Dziękuję. Proponuję, aby radni zgłaszali kandydatury do komisji skrutacyjnej. Osoby wchodzące w skład komisji nie mogą kandydować na przewodniczącego czy wiceprzewodniczącego Rady. Proszę o zgłoszenie trzech kandydatur. Proszę bardzo.
Ja proponuję kandydaturę Leszka Wilty.
Czy radny wyraża zgodę?
Wyrażam zgodę.
Dziękuję. Proszę o kolejne kandydatury.
Ja proponuję kandydaturę, proponuję kandydaturę tutaj kolegi obok, pana Krystiana Cibińskiego.
Proszę o kolejne. Tak. Czy radny Krystian Cibiński wyraża zgodę?
Tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję. I jeszcze jedną kandydaturę proszę, radny Michał Trzaska.
Pani, czy może nie kandydaturę, ale chciałbym zaproponować, żeby, no bo nie jest to dopowiedziane, a warto byłoby dopowiedzieć i ustalić, czy komisja skrutacyjna ma być jedna zarówno do wyborów przewodniczącego, jak i wiceprzewodniczących Rady Miejskiej, czy za, za każdym razem ma być...
Nie, nie, teraz za każdym razem będzie wybierana jedna. Może to nie było do końca powiedziane, ale to, to mogą wybrać, może.
Ja, ja proponuję radnego Wójcika do komisji.
Czy radny wyraża zgodę?
Nie, dziękuję, nie wyrażam zgody.
Poproszę o kolejną kandydaturę.
To może radnego Siewierę proponuję.
Czy radny wyraża zgodę?
Nie, dziękuję.
Proszę jeszcze. Proszę, radny Michał Brzoska.
No to ja zaproponuję kandydaturę pana radnego Pawła Pięty.
Czy radny wyraża zgodę?
Tak, panie przewodniczący, wyrażam zgodę.
Dziękuję. Przejdziemy do przegłosowania składu komisji.
Momencik. Można. Borowski Marek. Cipiński Krystian. Durka Grzegorz. Dzik Dariusz. Igielski Krzysztof. Janicki Krzysztof. Jędrachowicz Jakub. Kroc Zofia. Olko Krzysztof. Pięta Paweł. Plichta Leszek. Sędkowska Staszewska Halina. Siewiera Mariusz. Stopnicki Jerzy. Szczepanik Józef. Trzoska Michał. Gielemborek Zofia. Wieteska Krzysztof. Wolski Jakub. Wójcik Robert.
Zastępca Henryk.
Szanowni Państwo, w międzyczasie na nasze obrady przybył przewodniczący Rady Powiatu Łowickiego pan Krzysztof Górski. Bardzo serdecznie witamy. Informuję, iż Komisja Skrutacyjna wychodzi z sali i dokonuje przeliczenia głosów. Ogłaszam przerwę na ten czas. Wznawiam obrady pierwszej sesji Rady Miejskiej w Łowiczu. Poproszę przewodniczącego Komisji Skrutacyjnej o odczytanie protokołu Komisji Skrutacyjnej po obliczeniu głosów oddanych w głosowaniu w wyborze na przewodniczącego Rady Miejskiej w Łowiczu, który wraz z kartami do głosowania stanowi załącznik do, do protokołu. Proszę bardzo. Proszę pana.
Protokół Komisji Skrutacyjnej z obliczenia głosów oddanych w głosowaniu w wyborach przewodniczącego Rady Miejskiej w Łowiczu sporządzony na sesji w dniu pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku. Komisja Skrutacyjna w składzie: przewodniczący Komisji Skrutacyjnej radny Krystian Ciupiński, zastępca przewodniczącego Komisji radny Paweł Pięta, członek Komisji Skrutacyjnej radny Leszek Plichta po wyjęciu kart z urny i ich przeliczeniu stwierdza, co następuje. Ustawowa liczba radnych Rady Miejskiej w Łowiczu wynosi dwadzieścia jeden. Obecnych na sesji uprawnionych do głosowania również dwadzieścia jeden. Na przewodniczącego Rady Miejskiej w Łowiczu zgłoszono kandydaturę radnego Michała Trzoski. Minimalna liczba głosów do dokonania ważnego wyboru przewodniczącego Rady wynosi jedenaście. Liczba radnych, którym wydano karty do głosowania, wynosi dwadzieścia jeden. Liczba kart wyjętych z urny wyniosła dwadzieścia jeden. Liczba głosów nieważnych jeden. Liczba głosów ważnych dwadzieścia. Liczba głosów ważnych oddanych za wyborem kandydata szesnaście. Liczba głosów ważnych oddanych przeciw wyborowi kandydata cztery. Wobec powyższego Komisja Skrutacyjna stwierdza, że kandydat radny Michał Trzoska uzyskał wymaganą ilość głosów określoną w punkcie trzecim i został wybrany przewodniczącym Rady Miejskiej w Łowiczu. Ponadto komisja stwierdza, że podczas głosowania nie zaszły żadne okoliczności, które mogły mieć wpływ na ważność głosowania.
No i kwiatki.
Dziękuję bardzo.
Proszę usiąść. Jeszcze odczytam uchwałę. Głosowanie się odbyło. Rada Miejska wybrała w głosowaniu tajnym radnego Michała Trzoska na przewodniczącego Rady Miejskiej i uchwała jest następującej treści. Uchwała numer jeden łamane na dwa tysiące czternaście Rady Miejskiej w Łowiczu z dnia pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Miejskiej w Łowiczu. Na podstawie artykułu dziewiętnastego ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Miejska w Łowiczu uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Na przewodniczącego Rady Miejskiej w Łowiczu wybrany został radny Michał Trzoska. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przekazuję nowo wybranemu przewodniczącemu Rady Miejskiej laskę przewodniczącego oraz proszę o przeprowadzenie dalszej części obrad.
Dziękuję. Odkładam na miejsce.
I może spróbuję powiedzieć kilka słów. Chyba w tym mikrofonie lepiej słychać. Jak widać, jestem, jestem lekko zestresowany, no bo wielka odpowiedzialność przede mną. W pierwszej kolejności chciałbym pogratulować wszystkim radnym, bo nie każdemu miałem okazję gratulować z osobna, zatem gratuluję wszystkim tego wyboru i, i no, osiągnięcia zwycięstwa w wyborach. Chciałbym bardzo podziękować za zaufanie, którym mnie Państwo obdarzyli. Podchodzę do tego z dużą pokorą. Zdaję sobie sprawę z tego, że stoi przede mną no, wielka odpowiedzialność, tym bardziej, że pan Henryk Zasępa no, bardzo wysoko postawił poprzeczkę. Wreszcie chciałbym powiedzieć, że to nie jest jakiś taki sukces osobisty, tylko sukces formacji jako całości Prawa i Sprawiedliwości. Zatem dziękuję też tym dziewięciu radnym, którzy, którzy właśnie są z nami. Jednocześnie też zaznaczam, że jestem otwarty i będę otwarty i na pewno ze wszystkimi będę rozmawiał. No i tak może troszkę na koniec, tak jak, czy na pewno będę się starał, żeby organizować pracę Rady sprawnie, żeby same sesje przebiegały spokojnie i merytorycznie, a jednocześnie też zdaję sobie sprawę, że tak jak w wyborach sukcesem jest no, zwycięstwo w tych wyborach, tak samo to zwycięstwo nie jest celem w samym sobie, ale środkiem do celu. Podobnie tutaj to, że będę przewodniczącym, będzie środkiem do tego, żebyśmy mogli po prostu uchwalać dobre uchwały, dobre prawo. Szanowni Państwo, jeszcze hmm, chciałbym poinformować, że wczoraj odbyła się druga tura głosowania na burmistrza miasta Łowicza i w drugiej turze zwyciężył po raz trzeci Krzysztof Jan Kaliński. Serdecznie gratulujemy.
Pewnie czas na kwiaty od radnych przyjdzie na kolejnej sesji, natomiast poproszę może panią Marię Więckowską o zabranie głosu w imieniu pracowników Urzędu Miejskiego.
Współpracy tak owocnej i tak sympatycznej jak dotychczas. Także proszę przyjąć od nas te skromne kwiaty. Jeszcze raz gratulujemy.